To, co jeszcze niedawno miało być fundamentem nowej Polski, dziś trzeszczy w szwach. Koalicja trzynastego grudnia znalazła się w kryzysie, jakiego nikt się nie spodziewał. Zgrzyty, groźby i otwarty szantaż. Polityczna układanka Tuska i Hołowni właśnie rozpada się na naszych oczach.
Wręcz przeciwnie? Czyli odniosłem mylne wrażenie. Przepraszam, przepraszam. Najwyższy już czas odejść w niesławie.
Powiedzieć, że koalicja trzynastego grudnia pęka w szwach, to jak nic nie powiedzieć. Po wczorajszej klęsce w dwóch głosowaniach w sprawie C P K i religii w szkołach, nawet Donald Tusk nie ma już co do tego wątpliwości.
Donald Tusk naprawdę się wściekł. On tam siedział i, i studiował tę listę, kto zagłosował przeciw i po prostu było widać na żywo, że naprawdę jest wściekły i oburzony tym, co się stało, bo dokładnie tak. Ten projekt polityczny, który on stworzył, tę koalicję taką tęczową, ona się właśnie zaczyna sypać. No i no, skłamałbym, gdybym powiedział, że się tym martwię.
Przypomnijmy, rządząca koalicja przegrała wczoraj dwa ważne głosowania. Pierwsze w sprawie odrzucenia prezydenckiego projektu ustawy o budowie C P K w pierwotnej formie. Na dwudziestu ośmiu posłów Polski dwa tysiące pięćdziesiąt tylko siedmiu było za. Reszta była przeciw lub wstrzymała się od głosu.